Peugeot dwieście sześć. Nie będę używał statywu, bo, bo nie trzeba. To kilka, kilka chwil dla Was. Diagnostyka zawieszenia, serwis oleju właśnie dokon-, dokonuje już się. Słychać, nie? Jeden łącznik lewy stabilizatora i drugi tak samo do wymiany. Żeby te łączniki stabilizatora zmienić, nie potrzebujecie ściągać nawet kół. Wystarczy, że... Wystarczy, znaczy może tak włączę. O. Wystarczy, że ja już tutaj oczyściłem i spryskałem W D czterdzieści. Tutaj olej już zlatuje. Wystarczy, że jak kluczyk będzie w środku i tak. Tu nasadką odkręcicie, powinno się nie odkręcać, jak nie, no to wtedy T Torx T trzydzieści, no i tam u góry tak samo. Maksymalnie sobie koło w tą stronę i tutaj tak samo. Także idzie zmienić łączniki bez ściągania kół w Peugeocie dwieście sześć. Pozdrawiam serdecznie.